Witam. Dzisiaj rozbierzemy sobie taki sterownik od pieca ST-37L. Kupiłem go na złomie. Zważmy sobie, ile taki waży. Po 2 zł za kilo się takie rzeczy kupuje na złomie. Wychodzi za niego 89 groszy dałem. Zobaczmy, czy będzie coś tam w środku sensownego. Czy się coś zwróci, czy nie. Dobra. Telefon na bok. I jakby się tu za niego zabrać? Żadnych śrubek nie widzę. Ciekawe, czy te piny są posrebrzane. Naklejka sama schodzi. Są gdzieś tu śruby jakieś? No to na siłę. No i gitara. Dobra. Odetnij to. To nie przeszkadzało. O, jeszcze blomba jest. Już blomby nie ma. 2011 rok, kwiecień. Dalej nie widzę. Dobra, weźmy jakiś śrubokręcik i wyciągmy te płytki. Jest druga. Zobaczmy, czy jest coś tu sensownego. No, za wiele to tu się nie dzieje. Kabelki do odcięcia. Łamać to. I tak, płytka. Na płytce praktycznie nic nie ma, oprócz jakiegoś, pewnie to jest alarm. Tu jest kolejna płytka, zielona. Jakiś układ pod spodem, pod wyświetlaczem. Tu już dalej nie ma co rozbierać. Tu będzie trochę miedzi.
Kabelki, kabelki. Co my tu mamy? Nawet nie wygląda, żeby był jakoś specjalnie spalony czy coś. Zejdzie to czy nie? Ta osłona. No tak, zalany cały. Nawet nie ma sensu to rozbierać. Ale zawsze jakieś sreberko wpadnie. Jakiś groszek będzie, czy nic? To na miedź. I mamy ładne groszki. Tu jest blaszka miedziana. Chyba twardy. I jest groszek. Tu jest drugi groszek. Dwa groszki. Także coś srebra zawsze wpadło. Tu już więcej nic nie ma. No i aluminium nitowany. Kurwa, kto to zrobił na nicie? Weź to odetnij teraz. Przetniemy to tak, czy nie? No, do dupy se przetniesz. Nit porządny. Chyba trzeba młotkiem użyć. Ja mam młotek.
Dobra. Tu jest taka trochę miedzianej blaszki, ale to już wrócimy w całości do aluminium. I tak, płytki zielone 3, ta nie za bardzo bogata. Zobaczmy jeszcze te piny, czy są posrebrzane. Nie, nie są srebrne. Groszek ładnie się czerwieni. No i trochę miedzi. I tak, poważymy sobie to zaraz. Tak, to jest groszek, groszek. To do miedzi. To pójdzie jako złom już. Nie będę tego rozbijał, bo pewnie tam zalane to pewnie się już nie da. No, cały zalany. Więcej dłubania, jak to warte. Tak, śmieci, śmieci, kabelki. A groszki by ci uciekły. Tak, przejdźmy sobie do ważenia. Płytki zielone są po 11 zł za kilo, no ale że są ubogie, no to nie wiem, policzmy po 8. Tu mamy już złoty 44. No już się za same płytki zwróciło. Kabelki są, nawet ich nie widzi. U mnie jest po 10 zł za kilo takich kabelków.
No, kabelki. Jakiś tam złom będzie po 90 groszy. Czekaj. Zważymy to od nowa. Ale w każdym bądź razie za same płytki się już zwróciło. Po 90 groszy. 0,9, 14 groszy. Dobra, wrzuć to tam do wiadra. No i trochę miedzi. O, 5 gramów. Ja cię pieprzę. Po 27, 14 groszy. Ale najważniejsze, że jakieś groszki srebrne wpadły. No. I do słoiczka z groszkami. Pyk. To do tego. No i jeszcze mamy taką małą kosteczkę aluminium po 5 zł, 3 grosze. Ale jak to mówią, jak się zbiera, to się uzbiera. Dobra, najważniejsze, że się zakup wrócił na tych płytkach. Jeszcze muszę sobie z tego groszki wydubać. Dosyć sporo tutaj groszków. Nie wiem, czy to będzie widać tam pod spodem. No, byłoby na tyle. Do następnego. Komentarz mile widziany. Oczywiście subskrypcja kanału. Zapraszam. Do następnego. Hej.